Możecie wierzyć lub nie, ale to wszystko leci na moją pszenicę. Przed chwilą przyleciała jedna banda i teraz leci druga. Codziennie, tak jak w zeszłym roku, całe stada przylatują stamtąd, tam są takie jeziora, stawy duże i skurczy smoki codziennie rano przylatują na pszenicę. Oczywiście one przylatują też częściowo, żeby najeść się kukurydzy, która gdzieś tam została, o i sarny też chodzą, ale zobaczcie, to wszystko leci do mnie. Zakręcą się, zakręcą i zaraz będą lądowały. Także darmowy paśnik. Trzeba by chyba jak najszybciej ten R S M rozlać, co może im będzie kwaśno w gębie. Zawiną, zawiną, zakręcą, zobaczą, czy jest wszystko dobrze. I zaraz będą lądowali. Będą lądować. No i właśnie, jak już tutaj jestem, no to pszenica. W dalszym ciągu mamy takie miejsce, ale tutaj chyba już wam mówiłem, to jest miejsce, gdzie przywoziliśmy ziemię, nawoziliśmy i to takie jest zbite. O, o, zawracają. Mówię wam, że to jest normalnie chmara tego. Mamy też takie miejsca jak poprzeczniaki, gdzie ta pszenica wychodzi, wychodzi, ale ewidentnie widać, że nie jest tu jej za przyjemnie. I zastanawiam się, czy, kurczę, w dalszym ciągu mamy jeszcze luty. Czy tutaj mimo wszystko powschodzi jeszcze pszenica? Czy nie trzeba będzie jarą podsiać? Jak trzeba będzie podsiać jarą, to się podsieje jarą. No, Jezu, no nie ma tragedii, no. Trudno, to się podsieje jarą. Ogólnie widzicie, rządki pszenicy całkiem ładne. Natomiast są takie miejsca, jak wam przed chwilą pokazałem, gdzie no jest tak mokro. Ta ziemia no jednak była zbita gdzieś tam miejscami i no jest problem. I teraz co jest, co jest bardzo takie optymistyczne, to to, że ta pszenica już ma miejscami, słuchajcie, po trzy liście, więc zobaczcie. Więc za chwilę będzie się krzywiła i ona będzie się krzywiła bez względu na to, czy ja ten jej azot rzucę, czy nie rzucę. <clears throat> Tutaj była dosyć duża norma wysiewu, więc R S M, który mam zaplanowany, biorąc pod uwagę pogodę, jaką mamy, będzie dobrym nawozem. Wiadomo, że tutaj wszyscy mówią, że po kukurydzy powinien być, powinna być zastosowana saletra, ewentualnie saletrosan, żeby jednak tej formy szybko działającej, stymulującej, stymulującej krzewienie było jak najwięcej, żeby te rośliny podgonić. Natomiast no, temperatury, sam przebieg pogody powoduje to, że czy my chcemy, czy nie, to rośliny i tak będą się krzywiły. To jest dla nas na plus, dlatego tutaj naprawdę myślę, że zastosowanie R S M-u Co prawda mam R S M siarkowy i co prawda jeszcze nie wiem, kiedy z nim wjadę, ale myślę, że nie będzie, nie będzie tutaj w żaden sposób krzywdzące. Biorąc też pod uwagę fakt, że e, stosowany był tutaj też obornik, prawda? Pod kukurydzę. Wiadomo, że kukurydza część tego obornika wykorzystała, ale część też na pewno zostało. Także to nie jest tak, że te rośliny będą głodowały, nie będą miały co jeść. Natomiast jeżeli chodzi o rzepak, który mamy tam, na jednym polu, na drugim, no to rzepak też, co wspominałem, dostał u mnie już jesienią mocznik. I to była bardzo dobra decyzja, bo dzisiaj jest problem z wjechaniem, więc te rośliny nie będą głodowały, chociaż przy temperaturach, które mają być rzędu kilkunastu stopni, to te rośliny momentalnie ruszą i może za chwilę się okazać jednak, że będzie brakowało. Ale tam mam saletrosan dwudziestkę szóstkę, który w tym roku już wyjątkowo wydaje się być idealnym nawozem. Siarka, dwie formy azotu. E, to no już na rzepak można powiedzieć gdzieś tam troszeczkę, że na rzepak już jest pomału, robi się późno, chociaż gdybyśmy patrzyli na kalendarz, nie jest późno. Patrzymy na pogodę, no ewidentnie wegetacja trwa. Tu niedawno wam pokazywałem, pole było czarne. Dzisiaj jest praktycznie całe zielone, nie licząc tych poprzeczniaków i takich tam miejsc bardziej zbitych, zjeżdżonych w gorszej kulturze. Natomiast no rzepak, rzepak to jest rzepak. On powinien dostać w myśl zasady, że azot powinien czekać na roślinę, nieodwrotnie. No, można powiedzieć, że poniekąd tak zrobiliśmy, bo mocznik dany jesienią jeszcze z inhibitorem Pulrea przytrzymała troszeczkę tego azotu, że tak powiem, czy też stopniowo go uwalniała, więc rośliny na bieżąco mogły sobie z niego korzystać. Co nie zmienia faktu, że ten azot trzeba podać i że ten saletrosan w tym wypadku moim zdaniem będzie lepszym rozwiązaniem niż, niż R S M, chociaż, no może tak, niż zwykły R S M nie, natomiast ni-, niż siarkowy R S M wydaje mi się, że tak, bo jednak ten azot będzie szybciej dostępny w R S M-ie siarkowym. Mamy jednak zdecydowaną większość formy amidowej, a tu mamy pół na pół amonową. E, patrzę, gdzie one tu siedzą. Za górką, bestie. Siedzą za górką. Także naprawdę wydaje mi się, że w tym roku udało mi się, czy tak inaczej, udało mi się. No taki był plan, tak chciałem zamówić te nawozy, tak te nawozy zamówiłem właśnie, że na rzepak, którego nie widać, który jest za piękną mgłą.
Widzicie, tak fajnie to wygląda, naprawdę. Dostanie, dostanie ten, ten e, saletrosan. Plusem w ogóle w tym roku granuli jest to, że będziemy w stanie dużo szybciej i pewnie mniej kolizyjnie wjechać w pole, aniżeli w przypadku R S M-u, gdzie no jednak musimy pociągnąć jeszcze za sobą opryskiwacz, który waży dużo więcej niż pełen rozsiewacz zasypany nawozem. Także no wszystko ma swoje plusy i minusy. No w rzepaku wiadomo, te ścieżki są trochę bardziej rozjeżdżone, więc nie powinno być takiego problemu. Natomiast w pszenicach już jakiś tam problem może wystąpić, prawda? To już może być troszeczkę gorzej, bo te ścieżki były raz przejechane, albo tak jak w przypadku tego pola wcale. No i tutaj e, też jest troszeczkę taka sytuacja, że ta gleba niespulchniona bardzo głęboko też ma troszeczkę inną nośność, więc też ten ciągnik w większości przypadków powinien przelecieć sobie górą. Mam jeszcze bliźniaki, przydałby się z przodu bliźniaki, aczkolwiek z bliźniakami też jest tak bardzo często, że posiadanie bliźniaków też powoduje albo wymusza na nas posiadanie dużo dłuższej liny, bo na bliźniakach zajedziemy dłużej, dalej, ale też z większego błota najczęściej trzeba wyciągać. Także bliźniaki to też taka złudna, dają takie złudne poczucie, że wszędzie przejedziemy. No nie, no wszędzie nie przejedziemy. I dwa słowa do wczorajszego filmu. Słuchajcie, logicznym jest to, że nikt nie będzie robił żadnej listy obecności. No przecież to jest logiczne. Że logicznym jest też to, że nie każdy jest w stanie pojechać. Natomiast te dwa proste frazesy, które nie mają pokrycia, powiedzmy, w jakichś tam faktach w rzeczywistości, powodują, że docierają do nas takie najprostsze rzeczy. Ja zawsze mówię, takie najba-, naj-, najprostsze argumenty, ale tak, takie troszeczkę przedstawione kontrowersyjnie, najbardziej działają na nas, najbardziej działają na, na ludzi, najbardziej do nas trafiają. I nie wiem, czy to jest zasługa tego filmu, czy po prostu mgła się podnosi, czy po prostu ludzie gdzieś tak czekali z tymi zgłoszeniami, ale momentalnie ilość chętnych do autobusu się zwiększyła. Dostałem też sporo wiadomości, też i telefonów z takim podziękowaniem, że, że, że być może zmobilizowałem ludzi do tego, żeby się zgłaszali, bo dostałem taki naprawdę pozytywny odzew, że, że nagle się chętnych zrobiło. I to jakby ja nie przypisuję sobie tej zasługi, absolutnie. Na pewno było grono, grono osób, które zniechęciłem i oni powiedzieli, że mają to tym bardziej w dupę, w dupie, ale wydaje mi się, że taci, tacy, tacy ludzie i tak by nie pojechali. O, ale są kolejne. Wydaje mi się, że tacy ludzie i tak by nie pojechali. Natomiast też jest jakieś tam grono osób, do których właśnie chciałem przede wszystkim dotrzeć, którzy, którzy no mają możliwość pojechania, którzy mogą... O, zobaczyły mnie i już na boki. Którzy mogą poświęcić te troszkę czasu i pojechać naprawdę No toż my nie robimy tego dla siebie, nie? No to, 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 to przecież ja dla siebie to robię samego. No robimy to dla ogółu, ja już to tłumaczyłem i tłumaczyć nie będę. I kolejna sprawa, słuchajcie, jeżeli chodzi o rozmowy, które miałyby się odbyć, te rozmowy muszą się wręcz odbyć. To jest, to jest, to jest konieczność, żeby te rozmowy się odbyły i żeby one się odbyły jak najszybciej. Przecież my nie strajkujemy dla samego strajkowania. Nie jeździmy na strajki po to, żeby się przejechać. Jeździmy po to, żeby osiągnąć jakieś konkretne rozwiązania. A bez rozmów nie da się nic ustalić, więc to nie jest tak, że dwudziestego siódmego nie można usiąść do rozmów. Wręcz musimy usiąść do rozmów. Wręcz te rozmowy muszą się odbyć, one muszą się odbyć jak najszybciej. Każdy dzień zwłoki w rozmowach, w ustaleniu konkretów działa tylko i wyłącznie na naszą niekorzyść, a na ich korzyść, więc ja wręcz bym żądał, żeby dwudziestego siódmego odbyły się jakieś rozmowy, ale wiem, że się nie odbędą, bo nie będzie ministra, a premier i tak pewnie do nas nie wyjdzie. Natomiast jestem za tym, żeby te rozmowy się odbywały jak najszybciej. I też pamiętajcie, że wśród osób, które ostatnio na przykład rozmawiały na granicy, jest olbrzymie grono rolników. My się skupiamy na związkach, na izbach, natomiast tam było olbrzymie grono rolników. Wiem, że wśród was są ludzie, którzy znają osobiście osoby, które by uczestniczyły w tych rozmowach. I, i tym osobom naprawdę my musimy poświęcić sporo takiego naszej czystej ludzkiej serdeczności. Musimy ich wspierać, pomagać, żeby oni wiedzieli, że my, kurde, no powiem wprost, wierzymy w nich, że my im ufamy, że oni są tymi ludźmi spośród tych wszystkich związków, tych wszystkich grup, którzy tak naprawdę trzymają, może to złe określenie, bo też nie jest tak do końca, że nie wiem, związki nagle nie są po naszej stronie, tylko te osoby nie mają żadnego swojego prywatnego biznesu w tym, nie mają żadnych układów, nie znają się pośród tych wszystkich tam układanek. Często w tych związkach i tak dalej są ludzie, którzy znają się z tymi innymi politykami od lat. To też ja nie mówię, że ci ludzie są źli i, i chcą wszystko robić na swoją stronę, ale istnieje jednak większe ryzyko, że taka osoba będzie bardziej skłonna na pewne propozycje niż ludzie, którzy są naprawdę tak typowo oddolnie, są naszymi znajomymi rolnikami, którzy razem z nami pracują na tej ziemi tak prawdziwie, którzy nie są powiązani właśnie w żadne układy, układziki, są powiedzmy nowymi, świeżymi ludźmi i my musimy im dać wsparcie i my też musimy głośno mówić, że, że my wręcz żądamy, żeby oni uczestniczyli w tych rozmowach. To jest nasz głos ludzi, którzy z nami bezpośrednio rozmawiają, z nami prostymi ludźmi, którzy nas słuchają, którzy jeżdżą z nami, są z nami ramię w ramię na tych wszystkich strajkach, a nie pokazują się od czasu do czasu. I my wręcz żądamy, żeby oni byli, uczestniczyli w tych rozmowach. Jeżeli miałyby się roz- odbyć rozmowy w gronie związków i tak dalej, ale bez tych ludzi, to my w ogóle nie bierzemy pod uwagę takich rozmów i ustaleń. Koniec, kropka.
I pamiętajcie, że najważniejszymi postulatami są te dwa, trzy postulaty, czyli granica, Zielony Ład i, i jakby zabezpieczenie hodowców, żeby mogli dalej pracować tak, jak pracują, bez ograniczania tej hodowli i tak dalej. I dopiero później rozmawiamy o czymś inaczej. Nie jest odwrotnie. Nie jest tak, że jakiś tam czwarty, piąty, szósty postulat będzie ustalony i my rozwiązujemy strajki. Nie. Te trzy postulaty są ustalone, a to wszystko inne, co tam ustalą bądź nie, nie ma żadnego pokrycia do momentu, kiedy te trzy główne postulaty nie zostaną w jakikolwiek sposób rozwiązane. Być może granicy nie da się całkowicie zamknąć, ale da się to zrobić inaczej. No wiecie, nie, nie, nie wszystko, tak wyglądają po prostu jakieś rozmowy, negocjacje, że nie wszystko jest tak, jak jedna strona sobie tego życzy. Na tym polegają te negocjacje. Trzeba ustalić pewne rzeczy, które jedna i druga strona akceptuje, prawda? E, także naprawdę z mojej strony taki apel, żeby, żeby mieć tą świadomość, że rozmowy odbyć się muszą. Muszą się odbyć, koniec, kropka. I my musimy żądać, no w chwili obecnej mamy tych naszych przedstawicieli, którzy, którzy uczestniczą w tych rozmowach, czy też uczestniczyli. I my musimy żądać od wszystkich, żeby ci ludzie byli tam dopuszczeni, bo jeżeli nie będą dopuszczeni do jakichkolwiek rozmów, to nas te rozmowy, które oni sobie tam będą w swoim gronie prowadzić, ale bez przedstawicieli naszych, takich oddolnych, absolutnie mamy te ustalenia i rozmowy gdzieś, nie bierzemy ich w ogóle pod uwagę, wręcz je odrzucamy i działamy wtedy w stu procentach sami, ale mam nadzieję, że do tego absolutnie nie dojdzie, no bo, no bo widzicie, jaka jest pogoda. Także czas gra niestety na naszą niekorzyść, ale no w dalszym ciągu trzeba się mobilizować, trzeba jechać jutro na tą Warszawę, trzeba zrobić swoje i, i pilnować tego, żeby wszystko po kolei odbyło się tak jak, tak jak my chcemy. I też warto, jeżeli macie jakieś tam kontakty z ludźmi, którzy są w izbach, bo przecież tak jak wspomniałem, to nie jest tak, że jak ktoś należy do izby, to już jest zły i koniec, kropka. Absolutnie nie, tam zdecydowana większość ludzi jest po naszej stronie, jest bardzo w porządku. I my musimy też tym ludziom tłumaczyć i ich naciskać, żeby wzięli właśnie tych naszych przedstawicieli, tych ludzi, którzy, którzy, którzy organizują te strajki. Bardzo się w to poświę-, w to weszli, bardzo się poświęcili, tracą swój czas i tak dalej, i tak dalej. I ważne, żeby, żeby właśnie ci ludzie byli wręcz, oni powinni być wręcz jako pierwsi zaproszeni na jakiekolwiek rozmowy, a izby powinny siedzieć, czy też związki, e, oczywiście też poczy-, powinny uczestniczyć w tych rozmowach, ale główny głos powinni mieć nasi przedstawiciele. Ja tak to widzę i byłbym mega szczęśliwy, gdyby tak to się skończyło. Trzymajcie się. Cześć.